Cześć, mam na imię Wojtek.
Ja również jestem Wojtek.
Jesteśmy współautorami gry, o której chcielibyśmy opowiedzieć.
W tym krótkim wideo chcieliśmy przede wszystkim skupić się na przedstawieniu zasad, tak żebyście mogli zacząć rozgrywkę bez czytania instrukcji.
Ale dodamy, że ta gra nazywa się Proch i Stal.
A oto jej pudełko.
Gra bazuje na wydarzeniach mających miejsce w czasie Konfederacji Barskiej w Tyńcu i częściowo na Wawelu. Jest przeznaczona dla osób od 9 roku życia wzwyż, a można też z nią grać z młodszymi dziećmi, jeżeli będą grały z rodzicami. Gra jest od 1 do 4 osób, zajmuje przeciętnie między 30 a 60 minut, w zależności od liczby osób. Im więcej osób, tym gra dłużej trwa.
Wewnątrz pudełka znajdziemy dwie plansze, planszę Tyńca i planszę Wawelu, żetony oddziałów rosyjskich, zielone, żetony oddziałów konfederackich niebieskie, żetony blokady czerwone, żetony żywności żółte. Znajdziemy też pionki graczy, 4 w różnych kolorach, z różną grafiką. Do tego trzy zestawy kart. Zestaw kart akcji, którymi gracze będą wykonywać różne akcje. Karty wydarzenia, które będą sterować tym, jak oddziały rosyjskie i jak gra będzie grała. I karty postaci używane w wariancie podstawowym. Do tego standardowo instrukcja oraz skrót zasad. Oparta na wydarzeniach historycznych, które miały miejsce podczas Konfederacji Barskiej w Tyńcu i w Krakowie. Konfederaci barscy podstępem dostali się do Tyńca, opanowali klasztor i przez ponad 2 lata bronili się przed atakami Rosjan. I w grze odwzorowane jest to w następujący sposób, że głównym zadaniem graczy jest utrzymanie Tyńca przez 10 tur.
Mówimy tu o grze dwuosobowej, taką przygotowaliśmy, rozłożyliśmy, zaczęliśmy już grać. To, co mamy tutaj, to jest sytuacja w którejś tam turze.
Więc tak, Proch i Stal jest grą kooperacyjną, czyli gracze albo wygrywają wspólnie, albo przegrywają wspólnie. Nie ma jednego zwycięzcy, tylko współpraca jest tutaj podstawą. Głównym zadaniem graczy jest utrzymanie Tyńca.
Polega to na tym, że gracze muszą utrzymać przez całą grę chociaż jeden oddział konfederacki w Tyńcu. Tu mamy taki obóz konfederacki, między innymi jednym z pol, które tu są, jest pole oddziałów. To są tak jakby oddziały, które bronią Tyńca. Dodatkowo gracze muszą tutaj dbać o żywność dla załogi, która jest oznaczona na spichlerzu, oraz o morale żołnierzy, które jest oznaczone na takim torze. W środku planszy mamy pola, na których gracze będą wykonywali różne akcje służące do obrony twierdzy. Z boku mamy planszę Wawelu, ona też jest kluczowa. Gracze nie mogą dopuścić, aby Rosjanie zajęli Wawel, natomiast sami mogą tutaj przerwać oblężenie Wawelu. I teraz pokrótce opowiemy, jak wygląda tura gracza.
Tura gracza składa się z dwóch rzeczy. Jedna to jest wyciągnięcie karty wydarzeń, którą kładziemy tutaj w takie wypustki. Tą kartę wydarzeń zagrywamy. O, co ciekawe, jest to pozytywna karta wydarzeń, czyli przychodzą posiłki z Landskorony. Plus jeden załogi. Dokładamy jedną załogę do naszych oddziałów. Chociaż jednocześnie pojawia się nowy oddział rosyjski na Wawelu. Stąd może pójdzie. I zajmuje wolne pole. To już jest połowa jakby kolejki, a druga połowa to jest zagranie karty akcji z ręki. Każdy ma na ręce ileś tam kart akcji. W przypadku dwóch graczy zaczynamy z 6 kartami. I teraz gracz ma do wyboru, karty są niejawne, ma do wyboru zagranie jednej z tych kart. Tak się złożyło akurat, że mam wszystkie typy. Każda karta ma na dole ikonkę, która pasuje do jednej z ikonek na planszy. Jak sobie dokładnie patrzymy. Znaczy to, że zagranie konkretnej karty wymaga przesunięcia pionka gracza na to właśnie pole z taką ikonką. I o ile nie jest tam blokada, bo o ile jest blokada, to wtedy nie możemy zagrać. Polega to po prostu na odrzuceniu tej karty na stos kart zużytych i wykonaniu instrukcji związanej z tą kartą. W przypadku wypadu po żywność jest to po prostu przywiezienie jednego worka zboża do tyńca. W przypadku karty morale, załóżmy tutaj załóżmy, że nie ma tej blokady, abym mógł pokazać, na czym polega ta karta. Odrzucamy kartę morale, podnosimy morale o 1. W przypadku karty posiłki dla Wawelu, tutaj mamy bramę. Wysyłamy jeden z oddziałów z naszych, o ile mamy, choć jeden. Wysyłamy go tu.
Załóżmy, że tamtego nie było. To były proste karty. Tu mamy teraz bardziej troszeczkę skomplikowaną kartę walki. Ona jest dlatego tylko skomplikowana, że możemy ją zagrać na trzy sposoby. Najprostszy sposób jest to udanie się gracza na przedpola. Mamy tutaj te szabelki. Zagrywamy kartę, usuwamy jeden, dokładnie jeden oddział Moskali. Możemy też usunąć dowolny jeden z torów, niekoniecznie najbliższy, dowolny. Zagrywam kartę, odrzucam oddział. Drugim sposobem przeskoczę teraz do blokady. Jest usunięcie blokady. Tam, gdzie jest blokada, dowolne pole. Zagrywamy kartę, usuwamy blokadę. Z tego pola teraz można korzystać. I trzecim sposobem jest wypalenie z dział. Tutaj mamy działa. Przesuwamy gracza tutaj. Z tym, że potrzebujemy wtedy dwóch kart walki. Akurat mam. Zagrywam te dwie karty walki. Gracze jako zespół muszą dorzucić jeszcze jedną kartę, ponieważ jest nas dwóch, a zasada jest taka, że trzeba dorzucić jeszcze tego prochu do armaty wielkości liczba graczy minus 1. Kiedy tą kartę ktoś dorzuci, jakiś tutaj anonimowy pomocnik, możemy usunąć wszystkie oddziały rosyjskie z jednego z torów ataków, albo takiego pomarańczowo-czerwonego, albo takiego zielonego. Najfajniej jest, kiedy jest pełny ten tor i wtedy usuwamy wszystkich. Idą oni do piachu, a właściwie wracają do obozu. Na planszy mamy jeszcze jedno pole, które nie jest związane z żadną kartą. Jest to pole studnia. Kiedy zużyjemy wszystkie karty albo w dowolnym momencie, a zazwyczaj kiedy tych kart mamy mało, uzupełniamy liczbę kart na ręce do stanu początkowego. Możemy jednocześnie wyrzucić wszystkie, które mamy na ręce i nam się nie podobają i dociągamy do pełnej ręki. Jest to nasza akcja, czyli w tym momencie, kiedy idziemy na studnię, nie możemy zagrać żadnej karty, ani z tych, co mieliśmy wcześniej, ani z tych, które już dociągnęliśmy. Na tym polega nasza kolejka. Później następny gracz.
I w ten sposób dzieje się jedna tura gracza, czyli zagrywamy jedno wydarzenie i wykonujemy jedną akcję. Czasem ta akcja jest bardziej skomplikowana, tak jak salwa z działa. Po tym następny gracz rozpoczyna swoją turę, wyciąga ponownie kartę wydarzenia, rozpatrujemy ją, tytuł, czyli wieści o klęsce, w tym przypadku -1 morale, i pojawiają się nowe oddziały na Wawelu, tudzież gdzie indziej, i znowu zagrywa akcję. Po wykonaniu czterech takich kolejek, tak zwanych, następuje meldunek o stanie twierdzy. I w czasie meldunku następujące trzy rzeczy się dzieją. Przede wszystkim trzeba wyżywić załogę.
Oddajemy jeden żeton żywności, bez względu ile oddziałów w tyńcu się znajduje. Druga rzecz to jest sprawdzenie morale. Jeżeli morale jest na najwyższym punkcie tego toru, oznacza to, że wszyscy są bardzo dobrze nastawieni i między innymi przyłączają się do nas ochotnicy w postaci nowego oddziału konfederackiego, który przybywa na pole oddziału. Jeżeli morale jest na najniższym punkcie tego toru, wtedy żołnierze są w bardzo złym stanie psychicznym i jeden oddział nam dezerteruje. Ostatnia rzecz to jest sprawdzenie, ile oddziałów rosyjskich znajduje się na przedpolach. Załóżmy, że sytuacja wygląda tak jak tu, czyli mamy
Przyszło więcej.
<laughs> dwa oddziały Moskali na przedpolach. One dokonują bezpośredniego szturmu na tyniec, którego odparcie będzie kosztowało życie dużej ilości żołnierzy. I zasada jest taka, że zawsze tracimy tyle oddziałów, ile Rosjan znajduje się na przedpolach. W tym przypadku dwa. Odkładamy je poza planszę. Co gorsza, te oddziały, które dokonały szturmu, czekają na następny meldunek, by ponownie nas zaatakować.
Lub czekają na śmierć z naszej szabli.
Tak. Czyli to jest to. Jeszcze kilka takich szczegółów, które nam zostały, które tylko omówiliśmy bardzo pobieżnie. Jakie są możliwe ruchy wojsk rosyjskich? Tak. Tymi ruchami sterują ikony, które znajdują się na kartach wydarzeń. Jedną z nich jest Wawel. Oznacza to, że nowy oddział rosyjski atakuje w tej kolejce Wawel. Czyli po prostu zajmuje wolne pole.
Żeby zaatakować.
Druga możliwość, jeżeli chodzi o ruch wojsk rosyjskich, czyli te ikony na dole, to jest kawaleria. Oznacza to, że wszystkie oddziały rosyjskie znajdujące się na torach ataku są przesuwane o jedno pole do przodu. Te, które są już najbliżej tyńca, wchodzą bezpośrednio na przedpolach. Czyli na tym przykładzie te oddziały przesunęłyby się tak, a te oddziały przesunęłyby się tak. I w ten sposób na przedpolach znalazłyby się już trzy oddziały rosyjskie. Kolejną możliwością ruchu wojsk rosyjskich to jest przysłanie nowego oddziału. W tym przypadku mamy tutaj na czerwonym torze pojawia się nowy oddział. On zawsze wchodzi na ostatnie pole tego toru. Jeżeli ono jest zajęte, tak jak w tej sytuacji, powiedzmy, że wygląda to tak, to wszystkie oddziały, które mu stoją na drodze, są przepychane do przodu, czyli w tym przypadku wyglądałoby tak. Jeżeli tor byłby pełny, no to wtedy wszystkie by się przesunęły o jeden. Są też możliwe kombinacje tych ikon, czyli tak jak na tej karcie mamy trzy ikony. Nowy oddział z lewej strony, nowy oddział z prawej strony.
Czasem pojawiają się blokady, a czasem pojawiają się bardzo dobre wydarzenia, ale nie ma ich w tych talii.
<laughs> Jest za dużo. Tak, ostatnia rzecz, którą chyba musimy omówić, to jest co, jeżeli na Wawelu nie ma wolnego pola, a na przykład my wykonamy akcję wysłania oddziału na Wawel.
Wtedy oddział nasz z Tyńca udaje się na Wawel i walczy z oddziałem rosyjskim, który się tu znajduje. Likwiduje go, oba giną i w ten sposób pole się zwalnia. I podobnie działają Rosjanie, jeżeli nie ma wolnego pola, a pojawia się i karcie wydarzenia, wtedy oddział konfederacki walczy z oddziałem rosyjskim, oba giną w walce i pole się zwalnia.
Właściwie zostało nam już niewiele. Mamy też karty postaci, które troszeczkę urozmaicają grę. Postaci są jawne, każdy z graczy ma jedną kartę postaci. Każda karta postaci ma jedną taką specjalną regułę, którą można użyć w dowolnym momencie gry, nie tylko w swojej turze. <clears throat> Te umiejętności specjalne są powiązane dokładnie tak jak ze zwykłymi akcjami. Jeść żywność, nie jadąc, nie zagrywając kartę. Czasem można powstrzymać czasem ruch wojsk rosyjskich. I ta umiejętność zużywa się bardzo szybko, dokładnie po jednym razie. Kiedy zużyjemy naszą postać, odznaczamy ją. Więcej taka postać już nie może być użyta.
Czyli jeszcze raz, żeby podkreślić, gracze przegrywają, jeżeli Rosjanom uda się zająć Wawel lub jeżeli stracimy ostatni oddział w twierdzy. Aby wygrać, gracze muszą przetrwać 10 meldunków. Meldunek, tak jak już wspomnieliśmy, po 4 kartach wydarzenia następuje meldunek, czyli tam sprawdzamy żywność, morale i przedpola. Jeżeli gracze przetrwali, to przetrwali jedną turę. Zaczynamy następną w ten sam sposób. Wyciągamy kartę wydarzenia, zagrywamy akcję, następna osoba. W ten sposób. Znowu 4 karty wydarzenia, tu się pojawią, nowy meldunek. Jeżeli przetrwamy 10 takich meldunków, to udało się nam wygrać. Jeżeli w dowolnym momencie stracimy oddziały lub Wawel, niestety porażka.
Właściwie zapomnieliśmy powiedzieć jeszcze o takiej drobnostce małej. Jeżeli brakuje na przykład nam żywności, no dokładnie, jeżeli brakuje nam żywności, mamy teraz dwa, ale załóżmy, że zjedli jedną i drugą też zjedli w następnej turze, a musimy stracić żywność, to w tym momencie tracimy oddział. I za każdym razem tak się dzieje.
Tak, czyli w twierdzy zapanowuje głód i jeden oddział z głodu pada.
Straszny głód.
Czy to musimy stracić tą żywność z wydarzenia, czy oddać na meldunku? Zasada jest taka sama. W przypadku morala działa to trochę inaczej. Jeżeli morale jest na najniższym polu i musimy je stracić, no to trudno, gorzej już być nie może. Także.
Nie przesuwamy w dół. Jeżeli uda nam się zdobyć Wawel, to wtedy dostaniemy taką małą nagrodę, nagrodę pocieszenia, zakładając, że zajmiemy wszystkie pola, wyparliśmy ich.
Czyli wszystkie 5 pól zostaną zajęte przez oddziały konfederackie. Następuje przełamanie oblężenia Wawelu. Morale wędruje na maks i otrzymujemy jeden oddział ochotników.
Tak.
To chyba wszystkie zasady.
Zdaje się, że są to wszystkie zasady. Właściwie chcielibyśmy jeszcze tylko powiedzieć o jednej rzeczy związanej z tą kartą. Tutaj gdzieś tam była ta karta zdrady. Ja to tak pobieżnie powiedziałem. Czasami gracze mają możliwość <clears throat> odrzucenia wydarzenia, to znaczy jakby poniesienia ofiar, ale dzięki temu zapobiegną wydarzeniu. Na przykład mamy zdradę. Taki mały druczek, że aby zapobiec stratom, odrzućcie łącznie tyle kart, ile akcji, ilu jest graczy. Krótko mówiąc, możemy wybrać, albo tracimy morale i załogę, albo jeżeli mamy karty, odrzucamy ich w sumie, nieważne kto, ale w sumie ta kubka musi w tym przypadku być wielkości dwóch kart. W przypadku czterech graczy wielkości czterech kart. Może i dowolna inna kombinacja też jest możliwa.
Inne wydarzenia czasem też dają nam wybór. Na przykład rekrutacja pozwala zdobyć oddział z załogi, <laughs> a w zamian za
Cholera czy dżuma na przykład.